Panie i panowie, ja jestem Kulturalny Wilk, a to jest Cities Skylines, czyli konkurencja dla SimCity. W dzieciństwie grałem w SimCity trzy tysiące i SimCity cztery. Bardzo mi się podobało, ale też zawsze, przynajmniej z tego co obecnie pamiętam, miałem takie wrażenie, że niektóre rzeczy robię nieoptymalnie i nie do końca przemyślanie. Tutaj jest sprawa znacznie łatwiejsza, ponieważ nas we wszystko, we wszystkie możliwości wprowadzają powoli, stopniowo. Mamy kolejne poziomy rozwoju, tak jak poziomy w grach R P G, w których odblokowują się kolejne możliwości. Możemy na przykład zacząć brać pożyczki albo rozbudować infrastrukturę transportu. Wszystko się odblokowuje stopniowo, więc jesteśmy za każdym razem wprowadzani we wszystko, co się tylko odblokowało. Dobra, zaczniemy nową grę. Mamy do wyboru mapy. Te mapy są olbrzymie. Bardzo przyjemne jest to, że tu jest minimum konfiguracji, żeby wystartować grę. I też minimum nauki. Inaczej było w SimCity. W SimCity zaczynał się od tego, że można było sobie teren po prostu zrobić, wyrównać albo zrobić góry, jeziora, rzeki. Tutaj od razu mamy albo predefiniowane, albo w edytorze możemy po prostu sobie zrobić własną mapę i do niej wracać wielokrotnie. A mapy są naprawdę gigantyczne, chociaż zaczynamy od małego terenu. Dobra, ja w takim razie wezmę coś w stylu na przykład cienistych plaż. Cieniste plaże? Wyspy? Cieniste plaże. Okej, ruch lewostronny. Nie, za to nazwę miasta sobie zrobię. Będzie to zielona cebulka. Dlaczego? <laughs> Jak wam pokażę mój plan zagospodarowania przestrzeni, to wtedy stwierdzicie, że to dobra nazwa. Okej, połączenia zewnętrzne mamy każdą możliwą drogą, czyli zarówno autostrady, jak i kolej, też statki i droga powietrzna. Hmm, sporo wody, zasoby naturalne, hmm, w miarę umiarkowane. Dobrze jest. Cześć! <laughs> Zacznijmy budować drogi. Dobra, pierwsze co ja zrobię, to zapauzuję. A w sumie to teraz nie ma żadnego znaczenia, ponieważ nie mamy ani przychodów, ani rozchodów. Okej, dostaliśmy coś takiego. Mamy tutaj autostradę na środku. Fragment drogi Aha, jednokierunkowe obydwie. To moglibyśmy rozbudować albo zmienić w zwykłe drogi i zaraz to zrobimy. No i teraz chcą się z nami zapoznać. Ja to już widziałem, generalnie trudno mi było się oderwać, jak pierwszy raz grałem. Bardzo wciąga. Więc tak. Niech to sobie leci. Ja jeszcze muszę powiedzieć o tym, że... Cóż, jak długo ja będę grał? Mianowicie tutaj można skończyć w zasadzie jedynie albo znużeniem, co, na co się nie zapowiada, albo tym, że po prostu zabraknie nam budżetu i wszyscy nas zjedzą, wierzyciele. Tak więc będziemy grali dotąd, aż będzie to sensowne. <laughs> Albo do porażki wielkiej. Zobaczymy, jak to wyjdzie. Tak więc czemu zielona cebulka? Mianowicie zamierzałem, tylko to mi trochę popsuło plany, zrobić miasto na bazie kręgów. Kolejne kręgi, tak jak cebula, że najpierw mamy krąg i to droga jest, przy której są budynki zwykłe mieszkalne, następnie krąg usługowy, a następnie krąg z fabrykami. Potem trochę odstępu, żeby nie było, że zaraz obok fabryk są nowe budynki mieszkalne. Zrobić kolejne kręgi mieszkalne, potem znowu usługowe i fabryki i tak dalej, i tak dalej. No ale tutaj mamy problem, ale jakoś z nim sobie poradzimy. Oczywiście możemy półokręgi robić i właśnie to zamierzam zrobić. Aczkolwiek przy rzece to zawsze fajnie by było usługi zrobić przy samej. No bo wiadomo, turyści by się tutaj zbierali. Chociaż nieprzyjazny tutaj teren jest. Nieprzyjemne zbocze. No, zobaczymy. Dobra, czas zacząć w takim razie. Połącz swoje miasto z autostradą. W taki sposób nie mogę? Mogę. Wymagane połączenie zewnętrzne. Dobra, ja w takim razie zrobię coś takiego. Zaczniemy od pierwszego kręgu... Nie no, nie mogę? Mogę. Okej. Kręta droga? To tak. Cztery, pięć. Dobra. To miejsce jest już zajęte. Aha. Czyli rzeczywiście nie możemy w taki sposób tego zrobić. A jak możemy to zrobić? Zjazd jakiś. Jeszcze nie możemy. Okej, w takim razie będzie tutaj. Nie, to naprawdę nam psuje plany.
Ugh. Ech. Hmm. Taki okrąg? <laughs> Może być. Jakiś zjazd trzeba będzie zrobić w takim razie. Tu jest niby jednokierunkowa, trzypasmowa w każdą stronę, ale chyba możemy zrobić po prostu coś takiego. Moment. Ugh. Kręta. Tak. Więc no, powiedzmy tak. Oho, od razu przeprowadzimy tu. Ej, to ma sens. Dobra, to to będzie środek. To tutaj gdzieś będzie jeden punkt. Jakoś tak. O, tak. I tak. Krzywo trochę. No, powiedzmy. <laughs> To już będzie na przyszłość. W takim razie robimy miejsca mieszkalne. Od razu? Od razu. Co tu zwlekać? Tylko co to ma znaczyć? <laughs> Do naszego miasta można tylko wjechać, nie można z niego wyjechać. No bo kto by chciał takie cudowne? Ale chyba tak zrobię. Coś takiego? Nie wiem, czy to ma sens. Chyba nie. Normalnie by miało. No... Nie wiem, jakie chocki klocki będą tutaj się działy, ale na pewno trzeba będzie zrobić ambulansę. <laughs> Tutaj gdzieś jakiś szpital obok, no bo to się źle skończy. Wielokrotnie. Dobra. Budynki mieszkalne, ale zanim do tego przejdziemy, to będzie nam potrzebna zarówno prąd, jakaś elektrownia, jak i woda. Tak więc ja stację wodociągową mogę zrobić gdziekolwiek. Właśnie, w którą stronę płynie rzeka? W tą. To jest bardzo mocno widoczne tutaj, więc nie ma oznaczeń. Jak to nie jest widoczne, to tutaj pojawiają się takie strzałki, w którą stronę płynie. A dlaczego mi to jest potrzebne? Ponieważ jak ja zrobię stację wodociągową, to dobrze by było pobierać... O! Jednak pojawiają się. To dobrze by było pobierać wodę stąd, skąd nie wypływają ścieki, prawda? Myślę, że to dobry pomysł, więc zrobimy ścieki gdzieś na samym dole. A jeszcze fajnie by było dokupić parcelki. Czy jak to tam nazywają tutaj? Kup, kup, kup. Nie, tu są obszary.
Hmm. Jakoś to ciekawie tak nazywają. Zaraz zobaczymy. Dobra, czyli generalnie tutaj będzie jeszcze jeden taki teren, jeszcze jedna warstwa do zrobienia. Ale najpierw musimy zrobić właśnie, czy zrobimy turbiny? Jak tam z wiatrem? Tu, gdzie jest ciemno, tu jest mocna siła wiatru, więc można robić i będzie dosyć dużo energii dostarczało. Aczkolwiek tak, chyba najlepsza będzie taka energia. Bo zanieczyszczenie elektrownia węglowa powoduje. Za to mniejszy hałas. Koszt też jest, no cóż, mniejszy koszt przynajmniej. Utrzymanie? No, szczególnie jednorazowy. Dobra, czyli tak jak pięć tych, jeśli chodzi o moc, pięć turbin wiatrowych maksymalnie mocno działających, to jest jedna taka elektrownia węglowa, ale za to utrzymanie jest mniejsze. czterysta tylko, a tutaj pięćset sześćdziesiąt. Powiedzmy na to... <laughs> To jest jak S, jak dolar z tymi dwoma kreskami pionowymi, tylko że C od Cities. City dolary. Nie, niech to będą jakieś tam dolary. Więc możemy albo coś takiego kupić, albo coś takiego. Złe miejsce? Tak, wiem. Mogę skasować albo przemieścić budynek. Dobrze, że można. Tutaj gdzieś była maksymalna moc. Tu? Tutaj może być. Potem ewentualnie przeniesiemy. Dobra, zrobię coś takiego. Zobaczymy, jak to będzie. Podłączę do prądu. To chyba... Nie, na razie nie będę nic takiego robił. Zobaczymy. Estakady. Właśnie, a powinienem zapauzować? Powinienem? Tak, teraz już płacę. Dobra, elektryczność. Na początku jak grałem, to po prostu walnąłem sobie taką elektrownię, potem jakieś tam turbiny i tak dalej. I okazało się, że za dużo płacę. Musiałem wziąć pożyczkę, potem wyszedłem na swoje, ale niestety niesmak pozostał. Dobra, w takim razie ja robię gdzieś jak najwyżej się da. Żeby było... O, trochę daleko. Okej. Podłączam. Tutaj będzie po prostu wodociąg. O tak, żeby starczało wszystkim. No i będziemy jechali. Oczywiście to, że ja robię po okręgu, to nie jest optymalne, jeśli chodzi o szybkość dojazdu na przykład, albo to, jak zagospodaruję przestrzeń, ale myślę, że wyglądać będzie ciekawie. I dlatego tylko to robię.
Dobra. Jeszcze trzeba to podłączyć do prądu, ponieważ inaczej taka stacja nic nie będzie robiła. Mamy też panel ekonomia, do którego zaraz przejdziemy. Dobra. Tutaj, gdzie jest ten obszar, tam sięga prąd. Więc jak ja sobie zrobię coś takiego, no, to już mam wymagany prąd. Dobra, czas wreszcie jakieś zagospodarowanie przestrzeni uskutecznić. Więc rejon mieszkalny o małym zagęszczeniu. O dużym nie mamy możliwości, dopiero będziemy mieli, jak osiągniemy populację w liczbie siedem tysięcy. Na przykład z tego co pamiętam w SimCity można było po prostu sobie walnąć od razu taki o dużym zagęszczeniu, albo o średnim. I co? Okazywało się, że nikt tam nie robił budynków. Więc czekało się, aż ktoś tam zrobi budynek i nikt nie robił. <laughs> To było po prostu cudowne. Trochę mnie irytuje to, że zrobiono nam tą autostradę przez sam środek, bo ja chyba tutaj nie mogę się w żaden sposób podłączyć. Mam czteropasmową drogę. No zobaczmy. Mogę? Ej. Ach. Osiągnij kamień milowy. Wiem. Pierwszy od ilu? czterystu czterdziestu ludzi. No dobra. Prosta droga. I co? Ja mogę to zrobić. Bez takiego zjazdu? Nie, to niemożliwe. To jak ludzie wjadą tutaj, w tą stronę? Aha, no jasne. Dobra, to ma sens. Przecież mogą zawsze sobie gdzieś zawinąć. Gdzieś, gdzieś, albo tu jakoś, albo gdzieś daleko. Będziemy mogli te parcelki sobie kupić. Obok. Nie jesteśmy ograniczeni tylko do tego. Ale to później. Dobra, w takim razie zagospodarujemy tutaj przestrzeń. Ja użyję mazaka. Więc na razie walniemy po prostu podwójnie dla ludzi. Tutaj mamy ile potrzebują. Bardzo wysokie zapotrzebowanie na rejony mieszkalne. No i super. Proszę bardzo. Mamy pierwsze rejony mieszkalne. I tutaj od razu dowiemy się, czy potrzebują wody, czy czego. Wody nie, ale prądu pewnie tak. Przy czym ja nie wiem jeszcze, jak to będzie wyglądać, bo jak zrobię coś takiego, to nie wiem, o co chodzi. Co się dzieje? Trasa Grójec? W końcu w mieście dostępna będzie świeża woda. Witamy nowoczesność. Burmistrz rządzi. Ekologiczna energia jest najlepsza! Mam nadzieję, że burmistrz będzie konsekwentnie podążać ścieżką energii odnawialnej. Tutaj mamy generalnie tweety.
Gratulacje, zbudowano pierwszą elektrownię w mieście. Podekscytowany. Maria jest podekscytowany. Dziwnie to brzmi, ale viva la nowoczesność. Cześć, tu Ćwierkacz. Tak, tak, Twitter. Dobra. W takim razie witamy nowych. Na razie nie ma nikogo. Ktoś już tutaj coś zaczyna. O, elektryczność zaczęła być potrzebna. Ale nie wiem, czy naprawdę muszę to tak przyłączać, na ile to starcza. No bo właśnie, jak są ludzie, to ludzie inni dostarczą prąd sobie nawzajem. I tak to się rozrasta od takiego miejsca. Więc możemy zaryzykować i tutaj skasować. Zbuldożerować. I co? Zwrot sto pięć? Co się stanie? O! Chyba dostatecznie blisko jest. Pięknie. Dobra, co my tutaj mamy? Wskaźnik, że ludzie się osiedlają i że zanieczyszczenia się pojawiają. Ścieki zaczynają się gromadzić. Dobra, musimy poradzić sobie z tym problemem jak najszybciej. W takim razie w dole rzeki tutaj zrobię... O... rurę ściekową. Fe. Czemu mi ten obrazek przypomina Half-Life'a? Dobra. Jak najniżej. To dlatego, że tutaj będzie zanieczyszczenie. To dosyć spore. Właśnie pamiętam, jak w SimCity kupowałem wieże ciśnień i chyba nie ogarniałem, do czego one służą. Aczkolwiek ja mam kiepską pamięć, więc niekoniecznie należy ufać temu, co mówię teraz. Ale zdaje mi się, że tak kupowałem... O, coś takiego pamiętam. Kupowałem i obserwowałem, że coś tam robią, ale nie za bardzo kojarzyłem, o co chodzi. Dobra. Uzdatnianie ścieków powinno być coraz większe. Tutaj musi to dopłynąć. O, dopłynęło. Dobra, mamy podwójne rury. Jak od razu pomyśleli o tym. Ale nadal uzdatnianie ścieków. Aha, uzdatnianie? Nie. No, to powinno być to. Co? Smród odszedł? Chyba jest okej. Jak tam z prądem? Na razie jeden megawat jest używany, a mamy siedem megawatów do dyspozycji, więc jest jak najbardziej okej. Dobra. Teraz czas na ekonomię. Niech tutaj się rozwija wszystko.
I może ja zapauzuję jednak ekonomia. Co robi ekonomia? Mogę zmniejszać, zwiększać budżet i na razie w zasadzie tylko to, na zarówno wodę i ścieki. Tutaj dzięki większym funduszom funkcjonuje wydajniej. Na razie nie jest potrzebne. Zmniejszymy fundusze, ponieważ dużo na to leci. To chyba przez to, że bardzo długie rury mam. No tak, ale ja nie chcę mieć smrodu tutaj gdzieś na rzece. Cóż, trzeba zapłacić za takie rzeczy. Za takie pff, luksusy. Że nie mamy smrodu. To nie będzie Wisła! Dobra. Elektryczność. To też zmniejszymy, co zmniejszy wydajność, ale nam, tak jak widzieliśmy właśnie przed chwilą, taka wydajność nie jest potrzebna. O, mamy produkcję energii jeden megawat. <laughs> Troszeczkę nadmiar tego, co jest potrzebne. Niedługo zacznie nam brakować. Udostępniono nowy rejon. Mamy rejon przemysłowy i handlowy. Przemysłowy jako taki i rejon biurowy jest. Do tego jeszcze nie doszedłem. Generalnie moje osiągnięcie to jest niecałe trzy tysiące mieszkańców. Dobra, co my tutaj mamy? Jakieś potrzeby? Nie. Rozwija się powoli, ale zapotrzebowanie jest równomierne na wszystko. Dlatego czas zrobić nowe rejony. Dobra. Czy wiesz, że możesz teraz stworzyć rejon w rejon przemysłowy? Polonizacja nie zawsze jest trafna, ale jest dobrze. Dobra, w takim razie ja zrobię teraz tutaj nową drogę na rejon przemysłowy, na start usługowy. I tutaj, jak widać, są specjalne takie linie, żeby można było zobaczyć, jak najbardziej efektywnie budować. Bo dzięki temu będziemy mieli właśnie nową drogę, przy której możemy wybudować właśnie optymalną liczbę tych parcelek. Znaczy, o, tych kwadracików zdatnych do zagospodarowania będzie optymalna ilość, żeby nie było dziury. Dobra, kręta droga mi jest potrzebna. Teraz jak to ja mam zrobić? Najfajniej by było zrobić tak jak w niektórych edytorach graficznych, że punkt docelowy określam, który by był gdzieś tu, następnie wygięcie. Czy ja tak dowolną drogą robię? Chyba tak. Ej. Moment. To będzie w takim razie gdzieś tutaj, pomiędzy tymi trzema drzewami. I no niestety.
A najlepsze jest to, że możemy właśnie nie dość, że dowolne kształty robić, to jeszcze zrobić na podwyższeniu. Jakby nam brakowało miejsca. Dobra, w takim razie ja to odwołuję. Musimy jakoś wygiąć się. Hmm. To najlepiej będzie w takim razie zobaczyć coś w tym stylu. O, tu jest przyciąganie. Więc mniej więcej wychodzi, że ta kępka drzew to jest nasz cel. Plus jeszcze, o, to jakoś gdzieś tu. <laughs> To wyjdzie źle. Ej. Ej, nie jest źle. Naprawdę nie jest źle. Dziwne. To co, drugi most robimy? Co? Czemu nie? No dobra. Więc... Coś takiego. No nie jest idealnie, dlatego tak nie wyrównuje się. osiem tysięcy? Wow, nieźle. Tutaj oczywiście połączymy, bo gdzieś trzeba łączyć. Też jakiś przejazd by się przydał gdzieś tu. Skoro tutaj nikt nie wybudował. O, trzeba było myśleć o tym wcześniej. W takim razie tutaj tuż przy rzece zrobimy drogę. To będzie jakoś właśnie tak. Więc trzeba będzie niestety wyprowadzkę komuś zarządzić. Przykro nam. Życie. C'est la vie, proszę państwa. Aha, ha, ha. O, jakoś tak. No cóż. Przepraszam. Tutaj z kolei, no... Fajnie by było tak. Dobra, może kiedyś wyprowadzimy ich. Może. Oczywiście ci, którzy mają wybudowaną nową drogę, niezbyt są zadowoleni z tego faktu, ponieważ większy hałas jest przez to. No ale cóż. Chyba w tej serii się nagadam takie życie i tak dalej. Trochę tych tekstów pewnie będzie. Dobra. Tak, skoro już buduję coś takiego, to dobrze by było właśnie zrobić... O, przy drogę trochę dalej.
Al... No tak, tak, żeby ktoś po prostu nie narzekał ani nie osiedlił się przez przypadek. I tak. Teraz zagospodarowanie. To tutaj ja kasuję, żeby nikt tu się nie zasiedlał. Tutaj więcej... Domy mieszkalne? Czy już fabryki? Czy może usługi? Usługi! Czy jak ja robię tak? O, dobrze, to nie wpływa na obecnie już ustalone tereny. No i gitens. Tak. O, pięknie. Tak, wiem, co się dzieje. <laughs> Dziękuję. No i super. Powiedzmy. Tak, i teraz jeszcze fabryki. No niekoniecznie fabryki, różne rzeczy tutaj będą. O. No. Pierwszy łuk. Oby triumfalny.